może 4 miesiące. Mam nadzieję, że tęskniliście za mną, tak jak ja tęskniłem za wami. No, w moim życiu się dużo wydarzyło, więc no, mam nadzieję, że dzisiejszy live będzie troszkę wytłumaczeniem tego, co się działo u mnie i dlaczego mnie tak nie ma i dlaczego teraz live'ów praktycznie w ogóle nie ma i nowe filmy nie powstają. No ale teraz tak na szybkiego udało mi się dostać do jednego z pudeł z grami, więc szybciutko sobie przypomnimy albo uzupełnimy to, co jest w mojej kolekcji. Zaczniemy sobie od Sega Mega Drive Mini. To na którymś filmiku już pokazywałem, mam z tego co pamiętam. Tutaj to będą gry, które po prostu spakowałem po przyjeździe do Polski, ponieważ właśnie od tych 3 miesięcy już jestem w Polsce. No i troszkę czasowo nie mam jak nagrywać ani niczego robić. To chyba kupiłem za 20 czy za 30 funtów jeszcze, jak dobrze pamiętam. Podniosę trochę kamerę. Tutaj mamy jeszcze też dobry zakup do kolekcji, akurat jak znalazł steelbooków. PlayStation All Star Battle Royale, lekko tutaj wgięty steelbooczek, ale ogólnie wygląda kozacko. Co tutaj jest jeszcze w tym pudle? Już kurde, nawet zapomniałem, co ja tutaj powysyłałem, szczerze powiedziawszy. Descent dwójeczka na PlayStation 1. Co tutaj jeszcze jest w tym pudle dobroci u mnie? Yokai Watch na 3DS-a, nowa zafoliowana. To ja chyba za jakieś grosze jeszcze. Meteoroid. Też chyba za funta to kupiłem, czy coś takiego. Nawet tego nie będę rozpakowywał, ponieważ nie mam tej konsoli nawet, żeby sobie zagrać w te gry. Tutaj mam jeszcze nową klawiaturę do PlayStation. Ktoś za nią zapłacił 30 funtów, ja za to zapłaciłem chyba 5 funtów, więc uważam to za dobry zakup. Nawet bardzo dobry. Tutaj mam amerykańską wersję gry na PlayStation 1. Jest nią Rage, Primal Rage, w bardzo dobrym stanie. Ostatnio jej szukałem, bo chciałem sobie ją zobaczyć, przypomnieć, jak ona wygląda. Ona tutaj w tym pudle była. Primal Rage, właśnie takie śmieszne wydanie w takim dużym boksie na PlayStation 1. To jest wersja NTSC ze Stanów. Też to dość tanio kupiłem, jak na taką wersję gry. Tu mam jakieś pierdółki jeszcze z The Last of Us preordera, jakieś zawieszki. Tu mam sznurówki z Tony'ego Hawka, też preordera w tym pudle. Karty do PlayStation Vita. Nie wiem, czy ktoś kiedykolwiek z tych kart korzystał. O, tu jeszcze mam Breloczek The Last of Us, dwójeczka. Też był dodawany do preordera i torba. Torba na zakupy wielokrotnego użytku. Proszę bardzo. The Last of Us dwójeczka. Może takie tło sobie zrobimy z The Last of Us dwójeczki. Niech będzie ta torba. Tu jakieś pierdółki jeszcze. No i mnóstwo gier na PS4, o których już zapomniałem, że nawet je mam, bo je dawno tu wysłałem. Mortal Kombat 11. Tu jakieś Gearsy się nawet znalazły. Gears of War. Skąd ja to mam? Czemu to ja kupiłem w ogóle? Na Xboxa 360 nawet gierka się znalazła. Co tutaj jest jeszcze? Rocket Arena. To chyba był jakiś niewypał Electronic Arts, z tego co pamiętam. Rocket Arena. Też nowe, zafoliowane, jeszcze nie otwierane z Argosa. I tak pewnie zostanie już. Co tutaj jest jeszcze? Creed Rise to Glory. Fajna gierka na Move'a, żeby sobie właśnie na Move'ie pograć w tą gierkę. Tu mam dwie gierki na PSP. Jedna to jest Midnight Club 3 Dub Edition, kompletna z instrukcją. No i druga również kompletna Assassin's Creed Bloodlines na PSP. Także tu mam jakieś gierki na PSP nawet się znalazły. I mnóstwo gier na PS1. Kurde, nawet nie wiedziałem, że tutaj takie gierki wysłałem jak Dance UK, jakaś taneczna gierka. Demolition Racer, cokolwiek to jest, to jest chyba jakiś spadkobierca Destruction Derby. Tu jakieś w ogóle śmieszne wyścigi konne. Prowadzi się swoją stajnię i tak dalej, i tak dalej. Sydney 2000, gra sportowa, pewnie zbiór różnych dyscyplin, co można biegać, pływać i tak dalej, i tak dalej. Może skończmy na Playa jedynkę gierkach. MMMs, grałem w MMMsach, nie wiem, co to jest, platformówka, czy co to jest. South Park. To chyba są dwie czy trzy gry z South Parku na PlayStation 1. Znowu jakiś Dance Stage Fever. To było nawet za 4,99, to chyba jeszcze taniej kupiłem. O, tu coś mam rozlatane. Pudełka, może podczas transportu się rozwaliło. Dance Stage Party. Tomb Raider. O nie, to był rozwalony chyba z tego co pamiętam w którymś tym. Tomb Raider dwójeczka w platynie. To pewnie pójdzie na handel. Cool Borders dwójka. Też pewnie pójdzie na handel, bo mam. I kurczę, jakiś Ghostbusters. Extreme Ghostbusters.
Też na jedyneczkę. To jest w dobrym stanie, tego nie mam, więc to na pewno sobie zachowam. I tu mam jeszcze mnóstwo gier na PS4. W tym pudle oczywiście. Mamy Wolfenstein, Youngblood, Batman. Grałem, ale w końcu go nie przeszedłem. Nie wiem, dlaczego go nie przeszedłem. Gdzieś się zawiesiłem na którejś misji i nie mogłem jej przejść. To jest jedna z lepszych gier na VR-a, Drive Club VR. Także polecam każdemu, kto nie grał w tą grę na VR-ze. To naprawdę jest tytuł, który trzeba mieć. To też była dobra gra, tylko troszkę jej nie rozumiałem. Robinson na VR-a. Spyro. Trzech gier Spyro the Dragon Remaster. Tutaj mamy remaster Crash Team Racing. Też na PlayStation 4. Oj, kolejny rząd gierek. 4. Może odsunę trochę, może mi będzie ładniej, lepiej pokazywać. Jest. The Last of Us dwójeczka. No każdy zna, udało mi się platynkę wbić. Kozacka gierka. Mamy też Need for Speed Heat. Też mamy edycję kolekcjonerską właśnie tego Need for Speeda dzięki szwagrowi. Tutaj mamy Ride jedyneczka. Brakuje mi dwójki, trójki, teraz chyba już czwórka nawet wyszła. Dragon Ball Fighter Z. Fajna bijatyka, tylko taka kurczę trochę nowa, szczerze powiedziawszy. Shadow of Colossus. Zacząłem w to grać i powiem wam szczerze, że dobra gierka, ale gdzieś kurde coś innego mnie wciągnęło i nie przeszedłem tego do końca. Czegoś mi tam zabrakło w tej grze, żeby mnie przytrzymać na dłużej. Ghost Recon. Nigdy tego nie odpaliłem. Podobno fajna gierka, jak się gra w jakimś teamie. Tej gry też nigdy nie odpaliłem. To jest dość taka rzadka gra. Firewatch na płycie. To jest Limited Run. Jest naklejka, jest płytka, jest instrukcja i wszystko. Także w bardzo dobrym stanie udało mi się tą gierkę kupić. I nie była ona jakaś mega, mega droga. Tutaj mam jakieś Lego na PlayStation 3, Lego Marvel Super Heroes. Nie wiem, skąd mi się to tu wzięło. I jakaś czysta płytka sama, to chyba jest jakiś Dance Stage na PlayStation pierwsze. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy tego jeszcze troszkę tutaj. Mamy Battlefielda 1, do którego mam edycję kolekcjonerską właśnie z tą figurką tego gościa, czy tej typery, już nie wiem, co to jest.
Świecąca, fajna figurka. Battlefield Hardline. Grałem w to chwilę, nawet parę misji przeszedłem i też jakoś mi się nie udało tego skończyć. Dalej co mamy? PlayStation VR, The Persistence. Gra horror, nie lubię takich gier horrorów i powiem wam szczerze, że grałem przez chwilę. Dobra gierka, ale za mocna jak dla mnie. Za to następna gra na VR-a, polecam, jest naprawdę niezła. Czemu nie działa? Co nie działa? Krzaczy? Krzaczy ten live? Mam nadzieję, że nie będzie później problemu z tym live'em. Tutaj mam dwie te same kopie gier. Tom Clancy The Division. Nie wiem, czemu mi kurde net krzaczy. Może przerzucę się na 4G. Zobaczmy teraz, czy 4G pomogło, czy nie. Tutaj jest Tomb Raider w Steelbooku. I mnóstwo kolejnych gierek na PS4. Wiedźmin 3, Dziki Gon. Oczywiście podstawa w każdego polskiego gracza. Metro Exodus Aurora Edition. Takie grube pudło metalowe jest. Steelbook jest konkretny, powiem wam. O, gdzie ten steelbook jest? Spróbuję go wyciągnąć. Wam pokazać. Wygląda naprawdę przekozak. Jest pociąg. Właśnie na moście jakiś. Naprawdę niezły steelbooczek. Postarali się z tym Metro Exodus. W grę chwilę pograłem, ale to jest bardziej taka kurde skradankowa. No i ciężko było mi się przestawić do tego trybu grania. Tu jest co jest jeszcze? Plants vs. Zombie, tylko że PlayStation Hits niestety. Gdzieś mi się trafiło. Hitmanik 2 był w tym pudle na strychu. I pewnie do tego pudła. Strzelanka, no wiem, ale taka skradankowa, kurde. Resident Evil 2 w remasterze. Oczywiście podstawowa gra, GTA 5. Chyba dwie kopie nawet tego mam. I Jurassic Park Evolution. Co tu jeszcze mamy? Mamy Wormsy Battleground. Nie grałem w nie nawet. Nawet nie wiem, kurczę, na czym one polegają. No Wormsy jak Wormsy pewnie na zabijaniu się. Darksiders trójeczka, no to robiłem live'a z tego.
Będzie nowa na PS5. Ty już hit masz PS5 pewnie, nie? Ja jeszcze się nie doczekałem swojej kopii, swojej wersji. Star Wars Jedi Fallen Order. Fajna gierka, przeszedłem, nawet platynkę w to wbiłem. Polecam każdemu, kto lubi taki ala otwarty świat. Coś jak Tomb Raider połączony z Uncharted. Saints Row The Third Remastered. No ja teraz hit wróciłem do Polski, więc bieda mnie dopadła. Parę miesięcy nic nie robiłem na kanale, więc wszyscy pewnie myśleli, że kanał umarł. No troszkę umarł, także przepraszam Was. No ale urodził mi się syn, mam budowę, mam nową pracę, która mnie też pochłania strasznie. I no muszę trochę podgonić niektóre sprawy i mam nadzieję, że wrócę. Wrócę do Was. Ta gra mnie strasznie zeźliła, bo brakuje mi jednego trofeum do platyny i muszę przejść całą, całą, całą od początku, bo mi się zbagowała na jednym graffiti. Dokładnie życie. Życie depcze wyobraźnię. <laughs> Assassin's Creed Odyssey w edycji Gold. Tam w środku są takie wpinki fajne z Assassina 3. Nie wiem, dodawali to do preordera w Anglii, więc jest to w pudełku. Man of Medan. Pierwsza część to była? Pierwsza część chyba była. Co tu mamy? Angry Birds 2 nawet. Proszę bardzo, na VR-a to było. Śmieszna gierka. No i gra dla mojej żony kupiona, którą nigdy nie zagrała, The Sims 4. To chyba jeszcze szwagier to kupił dla żony mojej, żeby sobie jego siostra pograła. A ona się wypięła i powiedziała, że nie, ona grać nie będzie w Simsy. Ochoty. Także co, no to tyle tego, jest tego troszkę tutaj. W tym pudle było kilkanaście gierek. Jakieś pierdółki tutaj jeszcze leżą. No tych pudeł jest tutaj znacznie więcej. Może wkrótce nam się uda. Tu jest jeszcze jakieś pudła narzucane. Tam są pudła. Jest tych gier trochę tu. Więc mam nadzieję, że później mi się uda ogarnąć temat i nagrać jeszcze jakiegoś unboxing pudła na strychu dla Was z grami i dla mnie też, dla przypomnienia, co tam w tych pudłach się znajduje na górze. No i co, no czekajcie cierpliwie, cierpliwie. Mam nadzieję, że tęskniliście, bo ja za wami tęskniłem i będziemy sobie odpakowywać te pudła. Dajcie znać na kanale może co byście chcieli. W UK pracy nie ma? Nie, no jest dużo pracy w UK, no ale życie, tak jak mówisz, depcze wyobraźnię. Trzeba było przyjechać do Polski. Ja sobie tutaj to popakuję powoli i możemy jeszcze pogadać, jak chcecie.
Jest pracy dużo tam, ale już nie dla mnie. Ja teraz już w Polsce tutaj sobie działam. Też jest dobrze. Blisko rodziny, blisko wszystkich, więc nie ma tragedii w Polsce. Muszę wam powiedzieć, że nie ma tragedii. O, leci mi. Ostatnio myślałem nawet, żeby wystawić wszystkie te gry swoje na sprzedaż i nawet wystawiłem je na OLX-ie za jakąś zawrotną sumę i kilka osób się zgłosiło, no. A, to angielskiego nie musisz znać, ważne, żebyś polski znał. <laughs> Jak będziesz znał polski hit, to wszędzie znajdziesz robotę. Bez problemu. Coś źle poukładałem oczywiście, jak zwykle. Jak najpierw wyjmę i później nie ogarnę tematu, to źle coś poukładam i już mi tu nic nie pasuje. Trzeba to jakoś pochować znowu, zamknąć pudło i niech czeka, jak ten dom się w końcu... Mam Final Fantasy, mam jakieś Final Fantasy, ale już nie pamiętam jakie tak naprawdę, bo tych Final Fantasy tam było od cholery. Mam jakieś na PlayStation 1. Co? Jak będziesz sprzedawał gry, to lepiej pojedynczo, może ja bym coś tam kupił. No właśnie, wiesz co, wystawiłem całość, nie? Całość, całość, wszystko, wszystkie gry, wszystkie konsole. O, do sprzedania będzie na pewno to hit, Cool Borders, to będzie do sprzedania, Tomb Raider będzie do sprzedania i pewnie to będzie do sprzedania, Dance Stage. Resztę chyba mam już pojedyncze, jakieś tam V-Rally mam do sprzedania na PlayStation 1, Spyro, Kroka mam do sprzedania na PlayStation 1. Na PlayStation 1 kilka gier mam fajnych do sprzedania. PS4, kurde, na PS4 to nie mam za bardzo. Na chwilę obecną to chyba nic nie mam na PS4 do sprzedania. Się teraz zastanawiam, ale chyba wszystko mam pojedyncze już na PS4. Więc no nie pomogę z PS4. O, zamknijmy pudło. Jeszcze jakieś pudło byśmy się dorwali. Która to jest godzina, żebym się do roboty nie spóźnił? <coughs> No mam jeszcze z 5 minut. Ale nie wiem, czy mi się uda do jakiegokolwiek pudła dostać. Do tego może mi się uda jeszcze dostać. Sorry za hałas. Ale tutaj to nie ma za dużo rzeczy. Chociaż dobra, zobaczmy, co jest w tym pudle.
<coughs> Kurde, kufla. O Jezu, jakie ciężkie. O Boże. A pracuję w restauracji <laughs> jako kucharz. Wróciłem na kuchnię i robię pizzki. Klepię placki, jak za starych lat. Tutaj mam, co to jest jakieś? Karty Spyro w tym pudle były. Trochę gier na jedynkę, jakiś stary dysk. Seagate. No, jest mordęga, jest mordęga. Jakiś stary dysk do peceta. O, tu są jakieś nawet w miarę ciekawe rzeczy, muszę wam powiedzieć. Jest figurka Spyro z preordera. Jak się zamawiało preorder, to dostawało się tą figurkę właśnie. Także połóżmy ją tak, żeby była gdzieś tam sobie w kadrze, ledwo widoczna, ale jest. <coughs> Oj, przepraszam. O, tutaj mam w komplecie nawet myszkę do PlayStation. Jest oryginalna myszka, mam pudełko do niej i wszystko. Gdzieś tam sobie jest. Do tej. A, tu jest pudełko nawet, widzę już je. I kilkanaście gier na PlayStation 3, 2 i 1. Między innymi gra Crap, Fast and Furious Showdown. Straszny crap, próbowałem w to grać, nie da się. Tu mam jakiegoś... A, miałem. <laughs> Puste pudełko jest. Battlefield trójka, no ale to zawsze pudło się przyda, jak mam gdzieś jakieś rozwalone, to sobie mogę podmienić bez stresu. Tutaj jest z edycji limitowanej Retro City Rampage na PSP, ale to jest tylko pudełko. Oni dodawali pudełko do wersji PSP, tak jakby. Jak się kupowało wersję na PS4, to dodawali na PSP. I tutaj kilkanaście znowu gier na PlayStation 2, między innymi właśnie Railgun Tycoon 2. Tu jakieś, nie wiem nawet jak to się wymawia. Jungung Ung, cokolwiek to jest od Konami, jakieś puzzle chyba. Blaze and Blade. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego mam, jakiś fansoft. Trzeba będzie sprawdzić, co to jest. Tu kolejny Wipeout. To już chyba drugiego Wipeouta mam, to będzie pewnie na sprzedaż. Jeżeli to jest druga kopia Wipeouta, to ten pójdzie pewnie na sprzedaż. Tu mamy Spyro the Dragon. A propos Spyra, to jest oryginał. Tu mamy kolejne Spyra i jakiegoś Crasha jeszcze. Killzone trójeczka w kolekcjonerskiej edycji w Steelbooku. Kupiłem go za całe 99p.
No ja sobie miałem dawno. Poszła dalej, mówisz? Ja jeszcze mam gdzieś Psionic Force. To chyba jakaś bijatyka była, ala bijatyka. Crash dwójeczka. Kompletny był? Kompletny. Z płytką. I w ogóle tu chyba było, z tego co pamiętam ciekawe, to było demo do tego. Tak. Nie wiem, jak to ogarniali kiedyś, ale tak. Tu jest Crash dwójeczka. I tutaj jest jeszcze demo. Mam Sonika. Jest demo z Crushi, Parappa the Rapper, Final Fantasy VII, Nightmare Creature. Takie fajne, ukryte demko. Pod tym nie wiem, czy w ogóle koleżka wiedział, sprzedając mi to, tego Crasha, że takie coś pod tym jest. No i tutaj mam kolejnego Spyro. <laughs> Czarne płyty, dokładnie, czarne płyty. Ja też tego miałem od groma gdzieś. Year of the Dragon. Tutaj, o, jeszcze kolejna gra w folii na PS4 się znalazła. Jakieś roboty, w ogóle nie wiem, mechy, inne pierdółki. Dobra, trzeba to przesunąć, bo już mi się miejsce kończy. A tu się zaczynają gierki na... Nie, jeszcze jedna PS3 jest, dwie P3. <laughs> 3 na PS3 mam. O, dobra, wygrzebałem, udało się. Co to, deszcz zaczął padać? No nie, ja do roboty muszę być. Winter Sports 2010 na PS3. Everyone Sing, to pewnie jakieś śpiewanie. I Zielona Latarnia. To były gry na PS3 i teraz co? PS2. Co my tu mamy ciekawego na PS2? To też pewnie było kupione w jakimś bundlu. O, tu ktoś się zadał pytanie a propos Sonika. Sonic Heroes, proszę bardzo, na PlayStation 2. Need for Speed Underground 2. O, to też mam pewnie w dwóch albo w trzech kopiach, więc też pewnie pójdzie na sprzedaż. Hitman dwójeczka. Resident Evil Code Veronica. Niestety niekompletny, bo nie ma dema Devil May Cry. Harry Potter, ale niestety to chyba nie ten poszukiwany najdroższy. Jakiś Pro Evolution Soccer. Tu następny Pro Evolution Soccer. Showblind. Projekt Showblind. Jakaś strzelanka na PS2. Kurde, no kamera to jest tak do dupy tu ustawiona, także przepraszam. Następnym razem się troszkę lepiej przygotuję do tego. Teraz troszkę na biegu tutaj złapałem chwilę czasu i mówię, dobra, ogarniemy.
UFC. O kurde, nawet nie wiedziałem, że jest UFC na PlayStation 2. Sudden Impact. Proszę bardzo, ktoś się przytulił do kolana. Poju Pop coś tam. Siema, siema, Ucholech. Valhalla. Valhalla miałem gdzieś chyba. Tutaj jest jakiś GTA Liberty City Stories. Metal Gear Solid. Yeah, jaskinia. Siema, siema. Pozdrawiam również. Chłopie, dawno mnie nie było i ciebie też. Co tam, jak tam? Trzynastka na PS2. I tu jeszcze kilkanaście. Kilka gierek, no nie kilkanaście. GTA San Andreas, oczywiście klasyka. Klasyka GTA San Andreas w kompleciku z plakatem, z płytką, ze wszystkim, czego dusza zapragnie. Scooby-Doo. Spoko, spoko, zostawię na pewno. Scooby-Doo Mystery Mayhem. Shadow of the Hedgehog, jakiś ciemny, zły Sonic. Nie wiem, o co w tym chodzi. FIFA Football 2004. Nie wiem, czy nie mam trzech kopii tego. Red Dead Revolver. I ostatnia gierka z pudła numer 2 dzisiaj to Soul Calibur 2. Kompletne chociaż? Jest kompletne, jest ten. A płytka w jakim stanie? Płytka nawet w niezłym stanie, no. Tak, tak, już w Polsce, dlatego kurde tak nie mam czasu i dzisiaj akurat mi się udało ogarnąć 5 minutek i stwierdziłem, że nagram wam live'a z właśnie z tych swoich gierek. Sorry, sorry za tło, no ale jestem na strychu, jak widać. Wróciłem do Polski, no i co, robota, robota, robota. Trzeba się ogarnąć. Jak się ogarnę, no to wrócą live'y z PS4, może sobie zakupię PS5 i będziemy lecieć dalej. Jak rozpakuję to wszystko już u siebie w domu, jak już będzie ogarnięty. Także musicie być cierpliwi. No i co? Trzymajcie się, grajcie w gry. Widzimy się kiedyś na kolejnym live'ie albo na live'ie z gry. Trzymajcie się. Cześć. O, nawet nie wiem, jak to teraz zapauzować. Kicha.